Cześć, witajcie na kanale Książkodzieje w pierwszym vlogu, który nagrywam sama. Jak tutaj jeszcze siedzę, to nie mam pojęcia, czy Kacper też będzie nagrywał, czy jednak będziecie widzieli tylko moją twarz. No jeszcze tego nie wiem. Ale przejdźmy teraz do książek, które zamierzam czytać bądź skończyć w tym reading vlogu. I pierwszą z nich będzie Willa, dziewczyna z lasu. I tutaj nie jestem pewna, czy to jest książka dla dzieci, czy może dla młodszej młodzieży, ale może bardziej to pierwsze. Wiem, że tutaj mamy taki klan leśnych ludzi, którzy są właśnie bardzo związani z naturą i oni chyba w jakiś sposób są skłóceni z ludźmi, ale mogę się mylić, nie wiem za bardzo o co tutaj będzie chodziło. No ale wiem właśnie, że główna bohaterka jakoś właśnie zbliża się do ludzi, więc zobaczymy, jak to będzie. Kolejną książką, którą już w sumie będę kończyć, bo jak możecie widzieć, zostało mi praktycznie kilkanaście stron, Pamięć Babel, to jest trzeci tom Lustrzanny. Ja tą książkę czytałam już właśnie wczoraj. Nie wiem, czemu jej nie skończyłam, <laughs> ale dobrze się bawię, więc <laughs> na dzisiaj myślę, że ją już skończę. I tutaj w Lustrzennie właśnie chodzi o to, że mamy główną bohaterkę Ofelię, która zostaje wydana za mężczyznę Thorna, który mieszka na innej arce, ponieważ tutaj mamy właśnie taki świat jakby po końcu świata i on jest rozbity i właśnie arki to są takie unoszące się przestrzenie. Na razie mi się ten tom bardzo podoba. Nie powiem, żeby był lepszy od drugiego, no ale zobaczymy. I muszę Wam powiedzieć, że czytając tą książkę miałam ochotę wejść tam po prostu, potrząsnąć Thornem, ponieważ tak mnie <laughs> irytuje. Przez niego też zaczynam coraz mniej lubić Ofelię. No ale zobaczymy, jak to będzie dalej. I tutaj nie jestem pewna, ale chciałabym może też skończyć Hardą Elżbiety Cherezińskiej, ponieważ, no żeby Wam nie skłamać, czytam tą książkę już kilka miesięcy. No i to nie jest tak, że mi się ona nie podoba, no ale po prostu jak ją odłożę, to nie mam ochoty do niej wracać. Myślę, że wiecie, o co mi chodzi, ponieważ no czasem tak mam. No a są inne książki, które bardziej chcę przeczytać, no i ona tak leży. No i ją może też przeczytam, ale nie obiecuję. No i tak się prezentują właśnie wszystkie książki, które będą w tym reading vlogu. I zapraszam Was do oglądania.
Właśnie zrobiłam tonik lawendowy. Jeśli Was to interesuje, to świeżą lawendę zalałam wrzącą wodą. To wszystko przykryłam, zostawiłam na kilkanaście minut, a potem odcedziłam i przelałam do pojemniczka. Pamiętajcie, że taka lawenda nie może siedzieć długo. A polecam przede wszystkim do cery tłustej. A jak już przy naturalnych kosmetykach jesteśmy, to wcześniej nazbierałam trochę skrzypu. Kiedyś robiłam z niego więcej herbat, teraz jednak robię bardziej płukanki do włosów. Często też dodaję do niego na przykład krwawnik albo pokrzywę. Wczoraj skończyłam Pamięć Babel, dlatego przychodzę podzielić się z Wami takimi moimi ostatnimi wrażeniami. I zacznę może od tego, jak pisze autorka, ponieważ mam wrażenie, że nigdy o tym nie mówiłam. Dla mnie samej styl jest bardzo dobry i oprócz tego wierzcie mi, że czytając te książki ja uczę się nowych słów, ponieważ niektórych naprawdę nie rozumiem. Świat tutaj oczywiście, tak jak już mówiłam, jest bardzo ciekawy. Mamy te arki. Na każdej z tych arek mieszkańcy mają inne moce, więc to też jest bardzo ciekawe. Tutaj też jesteśmy już na innej arce. Oprócz tego postaci, które no moim zdaniem są świetnie wykreowane, ponieważ często możemy mieć wrażenie, że nawet ci główni bohaterowie są bardzo papierowi, a tutaj naprawdę nawet takie postacie, które się pojawiają na chwilę, one mają coś charakterystycznego, co z nami zostaje i to mi się bardzo podobało, to mi się już podobało już w pierwszym tomie i tutaj dalej to podtrzymuję. Oprócz tego Ofelia, która zmienia się na przestrzeni tych tomów. W pierwszym tomie to jest taka dziewczyna, która niewiele się odzywa, a jak już, to musi podnosić ten głos, żeby ją było w ogóle słychać. Też na przestrzeni tych tomów możemy obserwować jej przemianę, ale też nie będę o niej za dużo mówić, <laughs> żeby Wam wszystkiego nie zdradzać. No i oprócz tego oczywiście pozostaje nam Thorn, który też bym nie powiedziała, że jest jak typowe męskie postaci w młodzieżówkach. No on, powiedziałabym, pozostaje gburem, do którego mam takie właśnie ambiwalentne odczucia. No ale właśnie to też mi się podoba. No i co? Jeśli się jeszcze wahacie, to ja Wam naprawdę polecam Lustrzannę. Jeśli pierwszy tom nie przypadł Wam za bardzo do gustu, tak na przykład jak Kacprowi, to nie zrażajcie się, czytajcie dalej. Zobaczycie, jak to będzie. No ja jestem bardzo ciekawa opinii Kacpra, ponieważ on mówił, że przez wakacje przeczyta ten drugi tom, więc zobaczymy. A ja Was zapraszam do kontynuowania tego reading vloga.
Jest piątek, 30 dzień lipca, a ja przychodzę Wam trochę poopowiadać, co się u mnie działo, no i oczywiście, co w tym czasie zdążyłam przeczytać. Jak mogliście widzieć na poprzednich klipach, wczoraj byłam w Nowym Sączu spotkać się z moją przyjaciółką. Muszę Wam się też przyznać, że w ostatnim czasie wcale tak dużo nie czytałam. Trochę więcej pogrywałam w Simsy, które ostatni raz grałam w styczniu, tak mi się wydaje. No i ostatnio też wróciłam do oglądania anime. Wczoraj akurat skończyłam Psycho Princess. To jest takie chińskie anime, które już kiedyś oglądałam. Sama fabuła nie jest jakaś oryginalna. Opowiada o takiej jakby wyklętej przez swoją rodzinę księżniczce, która zamienia się ze swoją siostrą i wychodzi za mąż za władcę. Oni na początku nie pałają do siebie sympatią zbytnią, zresztą on ma na nią wywalone, a ona się z tego w sumie cieszy. No ale historia jest naprawdę zabawna, są nawet zaskakujące momenty, ale co powinnam tutaj wspomnieć, to genialny, tragiczny i śmieszny <laughs> opening jednocześnie. Jeśli kiedyś zastanawialiście się, jak wyglądają postaci z anime z historycznych czasów tańczące disco, to Wam to zobrazuje. Mnie właśnie do obejrzenia tego <laughs> zachęcił ten opening, jeśli mam być szczera. No ale dobra, teraz przejdźmy do willi. Ja w ciągu ostatnich dni przeczytałam ponad 140 stron, więc postaram Wam się trochę zarysować fabułę. Sama historia rozpoczyna się w momencie, kiedy willa zakrada się do osady ludzi i przez jej klan zwanych Światłolubami, ponieważ jest jedną z jutów, czyli małoletnich złodziei. I właśnie jej celem jest pewien człowiek. No jak możecie się domyślać, nie wszystko idzie zgodnie z planem. Willa trochę przesadza i no, zostaje nakryta. W trakcie ucieczki zostaje też ranna. No ale właśnie ku jej zdziwieniu, kiedy człowiek widzi, że jest jeszcze dzieckiem, no oszczędza ją.
I tutaj właśnie w tym momencie myślę, że zaczynają się w niej rodzić takie pytania, czy ludzie rzeczywiście są tacy źli, jak wszyscy ją uczyli, jak jej opowiadano. Dodam też tutaj, że klanem Willi rządzi władca Padaran, który właśnie w momencie, kiedy oni wracają z pustymi rękami, no jest bardzo niezadowolony, a Willa chce mu bardzo zaimponować, dlatego też właśnie starała się, żeby ten łup był jak największy. No w tej książce widać też, że jej pobratymcy jednak nie są tacy święci, nie traktują Willi dobrze, co tutaj bardzo dobrze widać. No ale za dużo Wam też nie będę tutaj zdradzać. Bardzo podoba mi się styl autora. Można tutaj wręcz poczuć ten klimat tego lasu, kiedy Willa się po nim przemieszcza. Dodam też, że ona ma takie specjalne moce, które przez większą część jej klanu jednak już zostały tak zatracone. Potrafi między innymi rozmawiać ze zwierzętami, z roślinami. Jest też takim jakby kameleonem, ponieważ potrafi wtapiać się na przykład w barwę liści, przez co jej nie widać. I to też jest bardzo interesujące. Będę czytać dalej, będę Wam dawała znać. Jak na razie bardzo mi się podoba. Mam wrażenie, że akcja jest taka bardzo dynamiczna. Nie było tu takich jakichś momentów zastoju, cały czas coś się dzieje. A rozdziały są też krótkie, więc to dodatkowo zachęca, żeby czytać dalej. No i ja tutaj zakończę już ten swój wywód. Myślę, że następnym razem Wam już o niej opowiem, jak ją skończę i sobie podsumujemy, jak mi się ogólnie podobała. Cześć, wczoraj skończyłam Willę, więc przychodzę do Was z podsumowaniem tego reading vloga. Muszę Wam powiedzieć, że druga część tej książki podobała mi się o wiele bardziej. Nie mogę Wam zdradzić z jakiego względu, ale naprawdę to, co się tutaj działo, to w pewnych momentach zapierało mi dech w piersiach. Były momenty wzruszeń i ta książka, wbrew pozorom tego, że raczej jest dla młodszego czytelnika, to wywołała we mnie naprawdę dużo emocji. Ale będę ją polecać właśnie zwłaszcza dla tych młodszych, ponieważ uczy ona oczywiście nie tylko o szacunku do przyrody, ale też do zwierząt. Pokazuje też, jak ważna jest dla nas rodzina. Mimo że spodziewałam się tego zakończenia, jakie tutaj dostałam, to naprawdę mi się podobało i zrobiło mi się jakoś tak ciepło na sercu, bo właśnie na takie liczyłam. Jeśli miałabym tą książkę do czegoś porównać, To do Roni, córki zbójnika, Astrid Lindgren. Chyba trochę ze względu na podobieństwo bohaterek. No i też mam wrażenie, że obie są takie dzikie i nieokiełznane, ale dla obu liczy się przede wszystkim rodzina. Będę Wam tą książkę polecać, bo myślę, że to jest jedna no, z najlepszych książek dla młodszej młodzieży, jaką czytałam. I muszę się przyznać, że na tym vlogu już raczej na pewno nie skończę Hardej Elżbiety Cherezińskiej. Chociaż mówiłam, że być może ją zacznę, to jednak nie. No niestety nie mam na nią ochoty. Są inne książki, które chciałabym czytać, których Wam jeszcze oczywiście nie będę zdradzać. Będziecie widzieli po filmach, które będziemy wstawiać. No a teraz już się z Wami żegnam. Mam nadzieję, że vlog Wam się podobał i że przeczytacie Willę, ponieważ naprawdę Wam ją polecam. I do następnego razu.